Cześć, siemano, czwartek, 24 lipca i jesteśmy w trakcie zbioru wiśni. Na wiosnę pokazywałem ja Wam w szorcie, jak bardzo zarośnięta była ta wiśnia i jak ona ogólnie wyglądała. Sad, można powiedzieć, przeszedł małą metamorfozę i jest ok. I jest ok, bo plony mamy takie średnie ze względu na przymrozki, bo nawiedziły nas tutaj dwie fale przymrozków w trakcie kwitnienia oraz po zawiązaniu owoców i oba te przymrozki mocno uszkodziły wiśnie. Jeżeli chodzi o takie drzewa, tu było przerzedzanie, ale słuchajcie, mamy też drzewa takie, które są praktycznie puste. Największe zaskoczenie, jeżeli chodzi o wiśnie, to to, że w trakcie zbiorów używamy sanek. Myślałem, że sanki u nas w gospodarstwie to temat już dawno skończony, ale nie, wielki powrót do sanek. Cena łutówki codziennie spada, nie jest to dobra informacja. Aktualnie jest to około 7 zł. I tu nie będę komentował, czy ta cena jest dobra, czy zła, jaka jest polityka, bo to jest bardzo irytujące, jeżeli chodzi właśnie o te ceny i o te ceny skupu. Jeśli chodzi o nawożenie, tu robiliśmy tutaj dwie dawki azotu, magnez, wapno i teraz po zbiorach będziemy robić tutaj, pobierać próbki do analizy gleby, żebyśmy wiedzieli w ogóle, na czym stoimy. A jeszcze oczywiście potas był tu robiony. Z zabiegów dokarmiających czy z zabiegów ochroniarskich, jeżeli chodzi o wiśnie, to głównym tutaj orężem w walce z rakiem bakteryjnym, przed którym wszyscy mnie przestrzegali, była miedź. Potem przerzuciliśmy się bardziej na zabiegi nawożeniowe po kwitnieniu. Główną rolę grał tutaj stymiot. Zrobiliśmy tutaj jeszcze jeden zabieg kalorgiem i silorgiem i tuż przed zbiorem poszedł tutaj kalbor z kaptanem, żeby zabezpieczyć się nam te wiśnie przed gniciem, bo pogoda była iście przekropna. Takim jeszcze jednym ważnym, fajnym zabiegiem była tu też lecytyna przed tą falą opadów, bo bałem się, że ta wiśnia po prostu za bardzo pociągnie nam tutaj wody i popęka. Tym bardziej, że ta fala opadów przypadała w tym momencie, gdy ta wiśnia już była czerwona i mocno dorastała. Także te obawy moim zdaniem były uzasadnione i dobrze, że tutaj ta lecytyna poszła.
No i co? Po zbiorach kolejna dawka z miodu, kolejna dawka do glebówki. Czekamy na wyniki analizy gleby i tam będziemy sobie dopasowywać nawożenie, cięcie. To powiem Wam, że nie wiem, bo ciąłem na wiosnę i wtedy widziałem po prostu, jak te drzewa wyglądają i te cięcie wychodziło mi lepiej. No tutaj jeżeli chodzi o cięcie, to ciąć ich w te liście, no niby dobrze, jeżeli chodzi o zdrowotność, ale dla mnie to byłby pewien problem. W zeszłym roku one były cięte tak, że cały ten makaron z dołu pusty był wycinany, a wierzchołki, które były zapąkowane, były zostawiane. Stąd też częsty widok, czyli opuszczające się wierzchołki, które trzeba poskracać, ale dobrze, że nie skracaliśmy ich rok temu tak mocno, nie wycinaliśmy ich tak mocno, bo to na tych wierzchołkach jest właśnie główny plon. Serdeczne podziękowania dla kolegów, którzy mi tutaj pomogli, nawet cenną radą czy odwiedzeniem plantacji, dla mojego ziomka Szymona Mokosy, Karola Pajewskiego, Kuby Szczepańskiego i pana Krzysztofa Urbańskiego. Zawsze, gdy zwracałem się do panów z jakąś prośbą o ocenę czy z prośbą o radę, zawsze dobrą radę otrzymywałem i o to właśnie chodzi. I jeszcze taka ciekawostka, co też mnie zaskoczyło. Powiem Wam, rwanie wiśni mnie relaksuje. Słuchaweczki, męskie granie, saneczki, stoimy sobie i powoli rwiemy, myśląc o tym, jak pięknie można spędzać wakacje. Nad nami ptaszki, jastrzębie, las, z daleka słychać dziki. No to jest właśnie to, prawie jak Bieszczady. Pozdro.